Mam nadzieję, moi drodzy, że wszyscy dobrze pamiętamy, bo od kilku tygodni, to znaczy w niedzielę, ostatnie o tym przypominałem niemal za każdym razem na początku każdego naszego rozważania, tego pochylenia się nad Słowem, które nam Pan daje dłońmi i ustami Kościoła i sercem tego Kościoła. Słowa, które jest słowem życia, słowa, które tak naprawdę jest samym Bogiem, bo pamiętacie, w prologu świętego Jana, jego Ewangelii czytamy: na początku było Słowo i Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Kiedy dotykamy Słowa naszego Pana, dotykamy samego Pana, Jego serca. Dlatego otwieramy nie tylko nasze uszy, ale otwieramy całe nasze wnętrze, aby przyjąć Boga, który w swoim Słowie przychodzi. Od kilku niedziel, pamiętacie, byliśmy w winnicy naszego Pana. Czy to najmowani, czy zapraszani, czy też posyłani do winnicy. Od chociażby tam 2 czy 3 tygodnie temu, prawda, syn mówi: pójdę, a nie poszedł. Nie pójdę, a poszedł. A trzecia wersja moja, powiedzieć pójdę i rzeczywiście pójść. I starać się realizować to wezwanie i to zaproszenie, trwając właśnie w winnicy Pana. Tydzień temu z kolei zostaliśmy zaproszeni na ucztę. Tylko pytanie, czy byliśmy tymi, którzy odmówili, czy tymi, którzy przyszli zawołani z opłotków, z ulic, z zaułków, ale może okazało się, że w tym całym gronie byliśmy tymi, którzy nie mieli szaty, która mogłaby się podobać gospodarzowi, temu królowi, który wyprawił ucztę weselną swojemu synowi. A więc pytaliśmy się siebie tydzień temu, jak jestem ubrany w swoim sercu i w swoim wnętrzu? Czy moje nastawienie się zmienia? Czy idę drogami Bożymi? Czy myślę tak jak Pan? Czy przynajmniej naginam się i próbuję w ten sposób żyć jako Jego uczeń? I to jest, moi drodzy, tak naprawdę kółko zamknięte, bo cały czas wszystko polega na tym, aby otworzyć swoje serce na Słowo Boga i w ten sposób wydawać owoce nawrócenia, czyli zmiany kierunku drogi, zmiany sposobu myślenia, wartościowania, patrzenia, miłowania itd., itd. To jest ciągle, moi drodzy, permanentne wzywanie nas, bo wiara to nie jest jednorazowy akt. Cyk, uwierzyłem, wszystko jest okej. Nie. Wiara to jest ciągły proces, dojrzewanie, to jest droga, dynamika, to jest akcja, bym powiedział. Bo wiara jest zawsze, moi drodzy, odpowiedzią na to, co Bóg dla mnie uczynił w Jezusie Chrystusie. Dzisiaj z kolei idziemy dalej. W kolejny temat, w kolejne zagadnienie, w kolejną postawę, do której Bóg nas zaprasza. A jest to bardzo istotna i ważna postawa. I ona się łączy również z tym, o czym mówiliśmy do tej pory i o czym wspomniałem teraz, przed chwileczką. Mianowicie, czy ja jestem w stanie myśleć po Bożemu?
Czy tak jak uczeni w piśmie i faryzeusze i przywódcy narodu izraelskiego i faryzeusze, ciągle jestem obok tego słowa, ciągle jestem obok Bożego prawa, obok Bożego przykazania. To znaczy, tworzę z Bogiem tory. Moje życie jest jedną szyną, a Boże Słowo i Boże prawo drugą szyną. I nigdy się nie zejdziemy. Mniej więcej i między innymi o tym właśnie Pan Bóg dzisiaj mówi do nas w tym tekście, w tych tekstach biblijnych, które otrzymaliśmy. A zatem prorok Izajasz znowu, jak bumerang, nie? W tym roku, w roku A wraca do nas. Tyle tylko, że mamy czasy późniejsze, to jest Deutero Izajasz, ten jeden z uczniów proroka Izajasza. To jest czas, kiedy już przestaje istnieć północna część Izraela podzielonego, tak? I przestała istnieć również ta południowa część, czyli Juda ze świątynią w Jerozolimie. Zburzona Jerozolima i świątynia. Asyryjczycy tego dokonali. Ale Asyryjczyków podbili Babilończycy i opanowali to królestwo izraelskie. Pamiętacie, mówiliśmy o tej deportacji na tereny pogańskie Izraelczyków i tak dalej, i tak dalej. Ale Babilończyków pobili Persowie. Jednym z królów perskich jest właśnie ten, o którym mówi dzisiejszy fragment Izajasza. Przypomnę pierwsze zdanie. Izajasz mówi tak. Tak mówi Pan o swoim pomazańcu Cyrusie. Zobaczcie, pomazańcu, czyli człowieku wybranym, czyli człowieku w jakiś sposób namaszczonym, nie? Pomazanym przez Boga. Bardzo mocne słowo, pomazany, czyli Mesjasz, ale nie w tym sensie, jak my znamy Pana Jezusa, który jest Mesjaszem, Synem Bożym i Zbawicielem świata. Mesjasz, jakiś wyzwoliciel. Nie? Bardzo mocne i nośne słowo, którego używa Izajasz, bo on w Cyrusie właśnie to widzi. Nazywany też Cyrusem Wielkim. O, co takiego uczynił ten Cyrus? Ano zrobił coś, czego nie zrobili inni władcy, ci, którzy podbili Izraelitów. Ani Asyryjczycy, ani Babilończycy, ani nawet inni królowie Persji. Cyrus zupełnie inaczej władał i królował. To jest ten czas, jakieś 50 lat po zburzeniu świątyni jerozolimskiej. To jest połowa wieku VI przed Chrystusem Panem. Cyrus wydaje dekret i mówi, że wszyscy mogą wyznawać swoją wiarę i swoją religię. Między innymi Izraelici, którym Cyrus pozwala wrócić do swojego domu. Ba, pozwala odbudować nie tylko miasto, ale pozwala odbudować świątynię jerozolimską. Oczywiście, że to wszystko nie jest nic za darmo, bo pozwolenie poszło i zostało dane i Żydzi z tego skorzystali. Niemniej jednak pozostali dalej, pomimo jakiejś tam autonomii, pozostali dalej pod pręgierzem Króla Persji. No bo inaczej być nie mogło, prawda? I pewnie król Persji z tego miał jakieś profity. Ale to nie to jest istotne. Bo o czym mówi Izajasz? On mówi o tym, że on jest tym pomazańcem, czyli wybrańcem Bożym. I mówi dalej, ja mocno ująłem go za prawicę, aby ujarzmić przed nim narody i królom odpiąć broń od pasa. Moi drodzy, Izraelici mogliby oczekiwać i chcieliby tak na pewno, żeby pojawiło się jakieś powstanie, żeby jakiś przywódca izraelski pokonał wcześniej Babilonię, jeszcze wcześniej Asyrię, albo później Persów. A tymczasem Bóg posługuje się poganinem, którego Izajasz nazywa pomazańcem i widzi pewnym orężem w ręku Boga. To znaczy, że Bóg ma swoje drogi, ma swoje plany, ma swoje wizje i ma swoje sposoby wyzwalania. I moi drodzy, to samo widzimy w kontekście naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest logika Bożego wyzwolenia. To jest logika Bożego uzdrowienia, to jest logika przebaczenia, to jest logika pokonania grzechu. Nie tylko uwolnienia od jakiegoś okupanta za czasów Pana Jezusa Heroda czy Rzymian, w tym wypadku Persów, a wcześniej Babilończyków czy Asyryjczyków. Nie. Logika Bożego zbawienia to jest, moi drodzy, śmierć naszego Pana na krzyżu, bo jedna kropla krwi naszego Pana ma moc zbawić cały wszechświat. Ale znowu, ale znowu Izajasz pokazuje, że to są Boże drogi, a Izraelici znowu idą jak ta jedna szyna obok drugiej, którą są Boże drogi. I nie rozumieją. I dlatego odrzucają. I dlatego chodzą w smutku. I dlatego mają ciągle wątpliwości i pytania, pogrążając się ciągle w swoich przepisach i stwarzając alternatywę dla Bożego prawa. Dlatego dzisiejszy fragment Ewangelii, moi drodzy, jest pogłębieniem właśnie tej rzeczywistości. Wielu ludzi tak to interpretuje, że w tym fragmencie chodzi o to, że Pan Jezus chce nam pokazać, iż władza świecka pochodzi z rąk Boga. Każda, bez wyjątku. I trzeba być jej poddanym i posłusznym. Ale nie jest tak do końca. Nie jest tak do końca. No zobaczcie, z jednej strony Bóg posługuje się Cyrusem, poganinem, tak? A z drugiej strony w dzisiejszym fragmencie Ewangelii mówi zupełnie coś innego.
Ale najpierw zobaczmy, faryzeusze, uczeni w piśmie i zwolennicy Heroda, mówi Mateusz, opisując to wydarzenie. Oni kolaborowali wszyscy z Rzymianami. Oni nie szukali jakiejś prawdy, jakiejś głębi. Oni chcieli najzwyczajniej obsmarować Pana Jezusa przed tymi tłumami, które Go słuchały. Oni chcieli pokazać, że ten nauczyciel się myli. I zadają mu pytanie, które tak naprawdę jest próbą pochwycenia go, złapania w pułapkę. Nie ma dobrej odpowiedzi. Czy płacić podatek Rzymowi, czy nie, Cezarowi, czy nie. Jeżeli by Jezus powiedział, że trzeba płacić, to sprzeniewierza się swojemu narodowi izraelskiemu, z którego pochodzi. A gdyby powiedział, że nie, to powiedzieliby, że jest przeciwko Rzymowi i nawołuje do powstania, a przynajmniej do nieposłuszeństwa wobec władzy. Więc jaką dać odpowiedź? I Chrystus Pan, moi drodzy, jest niesamowity w tym wszystkim, jak oni go próbują. Zresztą ten dialog dzisiejszy to jest konsekwencja tego wszystkiego, co się dzieje wcześniej w opisie Mateuszowej Ewangelii, czyli ta dysputa Pana Jezusa z przywódcami narodu wybranego. Oni ciągle, ciągle próbują sponiewierać Chrystusa i w jakiś sposób go pomniejszyć, jego posłannictwo w oczach słuchaczy. I Jezus mówi wyraźnie: pokażcie mi denara. No i pokazują mu. Czyj to wizerunek? No Cezara. To dajcie mu to, co należy do niego, a Bogu to, co należy do Boga. I tak naprawdę tutaj chyba chodzi o to, że Chrystus Pan zwraca uwagę na jedną rzecz. On w ogóle nie podejmuje tego tematu, rozstrzygnięcia tego dylematu, czy płacić, czy nie płacić. On mówi, oddajcie Bogu to, co należy do Boga. I to jest istota tej odpowiedzi. I to jest istota tego wszystkiego, o czym mówiliśmy do tej pory. I w kontekście winnicy, i uczty z przypowieści Pana Jezusa. I w kontekście dzisiejszego słowa. Czyli wróćcie na drogi, którymi chadza Pan Bóg. Tak jak mówi Izajasz, moje drogi nie są drogami waszymi, a moje myśli nie są myślami waszymi. Dlatego, moi drodzy, my jesteśmy powołani do tego, aby nieustannie podejmować ten trud odkrywania Bożej woli, Bożych zamysłów, Bożych planów, Bożych wizji i postawić ten pociąg swojego życia na tych torach, którymi są właśnie Boże plany. Nie tylko dla świata, dla Kościoła, ale dla mnie osobiście również i dla Ciebie.
To po to, moi drodzy, tutaj się gromadzimy. To po to otwieramy nasze serce nasze na to Słowo Boże. To po to wyczulamy się na ten głos Boga, który mówi do nas w przeróżnych sytuacjach naszego życia. Ot chociażby przez drugiego człowieka. Jakże często On do nas mówi i nas wzywa, i nas zaprasza. Dlatego też podsumowując, bardzo mocno jest słowo świętego Pawła z dzisiejszego listu do Tesaloniczan. To jest początek tego listu. I mówi on tak: wiemy, bracia, przez Boga umiłowani, o wybraniu waszym, bo nasze głoszenie Ewangelii wśród was nie dokonało się samym tylko słowem, lecz mocą i działaniem Ducha Świętego oraz siłą wielką przekonania. Mocą Ducha Świętego. Kościół mówi, Bóg działa. Pan mówi, Duch Święty działa. Paweł głosi, ale Duch Święty ora serce człowieka. To Bóg jest tym, który działa. To Bóg jest tym, który zna ciebie i mnie od podszewki. To Bóg jest tym, który wie, co jest naprawdę lepsze dla ciebie i dla mnie. To Bóg jest tym, który może się posłużyć takim poganinem Cyrusem dla dobra narodu wybranego. Ale nie zawsze jest tak, że ten, który ma władzę i ten, któremu płacimy podatek, nazwę to kolokwialnie w cudzysłowie Cezarowi, jest po Bożej myśli. No bo jeżeli władza okłamuje, myśląc, że wszyscy poddani są debilami, albo władza zabija swoich poddanych, bo ma oręż, albo manipuluje, albo przekręca, albo wyzyskuje, albo uciska, albo robi z nas ciągle idiotów. Ot chociażby tysiące ludzi albo miliony, którzy są zaprojektowani i zaprogramowani przez różne stacje telewizyjne. Nie? Bo telewizor powiedział, czwarta władza, zobaczcie. Dlatego myślę sobie, że ten dzisiejszy fragment nie o władzy mówi, ale mówi o tym, aby władza, czy ten, który miał władzę, w momencie, kiedy przekracza prerogatywy Boga, żeby go nie słuchać. Bo on nie prowadzi ku zbawieniu i ku życiu.
To jest właśnie ta dwutorowość. Dlatego, moi drodzy, bądźmy mądrzy, bądźmy otwarci, rozeznawajmy, bo żyjemy, ci przed nami i po nas też, ale my też żyjemy w czasach, w których naprawdę trzeba być mądrym, ale Bożą mądrością, czego życzę wam i sobie. Amen.